Happiness Index to jedno z tych narzędzi aplikacji TeamToolbox, które ma za zadanie wspierać Ciebie i Twoich współpracowników w codziennej komunikacji i feedbacku, jednocześnie wpływając znacząco na poczucie zrozumienia, docenienia i motywację. Dzięki temu narzędziu możesz zrezygnować z niezręcznych i formalnych rozmów rocznych, bo aplikacja zbierze te informacje za Ciebie. Moduł Happiness Index pozwala w trybie ciągłym monitorować nie tylko ogólną satysfakcję z pracy, ale również poszczególne jej aspekty. Samopoczucie pracownika w organizacji, poziom satysfakcji w obecnym zespole lub projekcie oraz jego zadowolenie z możliwości rozwoju w firmie. Ustawienie Happiness Indexu wymaga od użytkownika wyboru odpowiedzi w pięciostopniowej skali, w której każdy poziom wiąże się z konkretnym zdaniem. Podczas gdy piątka zawiera informację o tym, że pracownik odbiera środowisko pracy jako dobre i niewymagające usprawnień, tak już trójka oznacza, że jest wiele rzeczy do poprawy. Po określeniu swojego Happiness Indexu użytkownik może pozostawić dodatkowy komentarz zawierający rozwinięcie swojej oceny lub sugestię obszarów, w których zmiana miałaby korzystny wpływ na satysfakcję pracowników. Pozwala to przede wszystkim na zaangażowanie całej społeczności organizacji w ciągłe usprawnianie oraz identyfikację obszarów, w których należy wprowadzić zmiany. Aplikacja TeamToolbox samoczynnie agreguje poziom Happiness Indexu użytkowników na wykresie, który obrazuje średni poziom zadowolenia pracowników, zarówno w kontekście całej organizacji, jak i w ujęciu zespołowym czy projektowym. Poziom wskaźnika zadowolenia znajduje się również na barometrze, na pulpicie każdego zespołu czy projektu. Dzięki wykresom liderzy mogą zatem na bieżąco obserwować ustawienia HI wśród pracowników i reagować na ich poziom. Aplikacja wysyła liderom powiadomienia o niskich poziomach Happiness Indexów oraz pozwala im na obsługę pozostawionych komentarzy w jednym miejscu. W zależności od ustawień widoczności w Twojej organizacji, współpracownicy mogą zostawiać sobie wiadomość „Widzę Cię” przy Happiness Indexie. Dzięki temu nikt nie pozostanie niezauważony. To co? Zaczynamy?